Mariusz Wójcik, wiek pięćdziesiąt pięć lat. Skazany na dożywocie w dwa tysiące szesnastym roku. W więzieniu od dziesięciu lat. Dożywotniacy. Przypadek Mariusza Wójcika jest szczególny z wielu względów. Nieczęsto zdarza się, że oficer policji trafia do więzienia na dożywocie za morderstwo.
Ja bardzo często przyjeżdżałem koło więzienia na Białołęce i mówię, ja pierdzielę, tam się znaleźć to jest tragedia. No a po, po jakimś czasie wyglądałem z drugiej strony z okna.
Skazany wciąż twierdzi, że to nie on zabił. Uważa też, że sąd nie miał wystarczających dowodów jego winy. Wiele okoliczności tej zbrodni pogrąża Wójcika, a sędziowie uznali, że to właśnie on pociągnął za spust.
Prokuratura stwierdziła w dochodzeniu, w śledztwie, że ja nie miałem pieniędzy, mówiąc pokrótce, że byłem bardzo zadłużony i zabiłem tego biednego pana Dariusza za trzynaście tysięcy złotych.
Przez kilka lat był komendantem posterunku policji Warszawa-Białołęka, kilka przecznic od jednego z największych zakładów karnych w Polsce. Początkowo Mariusz Wójcik nie wiązał swojej kariery z pracą w policji.
Zawsze chciałem być kolejarzem. Często lubiłem oglądać sobie pociągi przejeżdżające przez stację. Po zdanej maturze całe trzy miesiące popracowałem na kolei, jednak stwierdziłem, że to nie jest dla mnie. Ja chciałem kierować pociągami, natomiast ówcześni przełożeni nie chcieli mnie skierować na tak zwany kurs prowadzenia pojazdów elektrycznych, więc zrezygnowałem z pracy.
O zawodowej drodze Wójcika przesądziło spotkanie z dawnym kolegą.
Poznałem takiego młodego człowieka, który odsłużył wojsko w ówczesnej milicji jeszcze. Postanowiłem spróbować swoich sił. Przeszedłem wszystkie badania i rozpocząłem służbę. To był dokładnie szesnasty dzień października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Mariusz Wójcik przeszedł przez wszystkie szczeble policyjnej kariery.
Rozpoczynałem służbę jako zwykły policjant. Jeździłem radiowozami, ganiałem się za przestępcami.
W międzyczasie poznałem swoją żonę. Żona prowadziła działalność gospodarczą. Ja jej w tym pomagałem. Chcieliśmy mieć własne mieszkanie, chcieliśmy na to zarobić, więc ciężko pracowaliśmy w tym czasie. Ja, można powiedzieć, na dwóch etatach. Często pracowałem po szesnaście godzin. To po to, żeby mieć te lepsze życie troszeczkę. No. Dla, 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 dla siebie, dla, dla żony, dla dzieci. A w międzyczasie skończyłem Szczytno, skończyłem studia wyższe, no i stałem się oficerem. No ktoś powie, że robiłem karierę w policji. Nie, nie, ja robiłem swoje. A że lubiłem to, co, to, co robiłem, to przełożeni to dostrzegali. I awansowałem. No. Z czasem byłem zastępcą naczelnika, naczelnikiem wydziału. Potem kierowałem jednostkami takimi czy innymi.
Był początek lat dziewięćdziesiątych, okres dynamicznie rozwijającego się drapieżnego kapitalizmu.
Patrząc z perspektywy czasu, trudno teraz niektórym wytłumaczyć, jak to w ogóle było. Ta policja była, ale z reguły jej nie było. Były niedostatki, wszystkiego brakowało. Nie wszędzie człowiek zdążył. Poza tym poznałem też dużo osób z półświatka. W każdym razie no, wiele osób dorabiało się w sposób nielegalny. Po prostu zarobki w policji były tak niskie. Nikomu to nie przeszkadzało, że policjanci sobie dorabiali na ulicy. To nie oszukujmy się, tak trzeba to powiedzieć. Czy ja w tym brałem udział, no to na to muszę już niestety zasłonę milczenia, bo czy to było tak, czy, czy, czy siak, bywało różnie.
Mariusz Wójcik na wszelkie sposoby starał się dorobić do policyjnej pensji.
Bardzo dużo osób ciężką pracą też mogło dojść do jakichś sukcesów. Mnie się wydaje, że mi się to częściowo udało, ponieważ ja nie pochodziłem z jakiejś rodziny, która miała nie wiadomo jakie zasoby finansowe. Z normalnej rodziny. Rodzice pracowali państwowo przecież przez wiele lat.
Mariusz Wójcik prowadził różne sklepy. W dwa tysiące drugim roku razem z żoną otworzył sklep w Legionowie.
Te lokale, które ja wynajmowałem w Legionowie wraz z żoną, należały do pani Jolanty. Pani Jolanta miała przyjaciela, który później został jej mężem, pana Dariusza. I my ze sobą współpracowaliśmy bardzo długo. Najpierw wynajmowałem jeden lokal, potem wynajmowałem drugi lokal, a w dwa tysiące dziewiątym roku wynajęliśmy wraz z żoną trzeci lokal od tych państwa.
Według informacji byłego policjanta współpraca z właścicielami lokalu układała się bardzo dobrze.
Normalne relacje biznesowe. Tam nie było żadnych problemów, żadnych kłótni. Jeżeli miałem problemy jakieś z płatnościami w zadane lokale, bo ktoś mi na przykład nie zapłacił, była jakaś tam obsuwa tydzień, czy dwa tygodnie, czy nawet miesiąc czasami się zdarzało. Rzadko, bo rzadko, ale tak było. Nie było żadnego problemu. Pani Jola i pan Dariusz mieszkali na górze nad tymi sklepami. Po jakimś czasie się przeprowadzili w okolice Ciechanowa, z tego co dobrze pamiętam. I wtedy już taka łączność z nimi była rzadsza, ponieważ przyjeżdżali raz, czasami dwa razy w miesiącu.
Pewnego dnia w dwa tysiące jedenastym roku pan Dariusz przyjechał do sklepu Wójcików odebrać czynsz.
Z reguły już w tym czasie rozliczaliśmy się nie gotówkowo za wynajem tych lokali, tylko przelewem. Natomiast pewnego razu pan Dariusz przyjechał i poprosił mnie, czy moglibyśmy się rozliczyć w sposób gotówkowy. No i dla mnie to nie było większego problemu, bo nie ma różnicy. Udałem się do banku, tam wyjąłem te wtedy dziesięć tysięcy złotych i przekazałem panu Dariuszowi. I to był ten feralny dzień, kiedy się okazało, że pan Dariusz zaginął. Rozstaliśmy się po wyjściu i następnego dnia z rana otrzymałem telefon, że pan Dariusz jednak, co byłem trochę zdziwiony, bo dostałem telefon od pani Joli, że jednak pan Dariusz się w domu nie pojawił.
Zaniepokojona pani Jolanta zadzwoniła najpierw do Mariusza Wójcika.
Ja odebrałem, byłem wtedy w domu, że zaginął. No, wytłumaczyłem, że oczywiście, że był, że się spotkaliśmy, że rozmawialiśmy, że no, wsiadł w samochód i odjechał.
Następnego dnia pani Jolanta zgłosiła na posterunku policji zaginięcie męża. Zgłoszenie przyjął podwładny Wójcika.
I minęło kilka tygodni. Mój policjant, mój podwładny na Tarchominie odnalazł samochód, w którym pan Dariusz się poruszał. Ten samochód był poszukiwany, jako że osoba została zgłoszona jako zaginiona. Dwa dni później otrzymałem informację, że odnaleziono w lesie pod Kałuszynem odnaleziono szczątki ciała pana Dariusza. Znaczy szczątki, które później się okazały, że to jednak był pan Dariusz.
Co się wydarzyło po wizycie pana Dariusza w sklepie Wójcików? Według ustaleń sądu Wójcik wręczył właścicielowi lokalu gotówkę.
To było dziesięć tysięcy złotych. Zresztą na co mam dowód, ponieważ poszedłem do banku i wybierałem te pieniądze. Z reguły to, to gdzieś tam się zawieruszy, a ten jeden dokument się ostał akurat. Druga wpłata to była trzy tysiące z kawałkiem. Ponieważ ja za czynsz wtedy płaciłem brutto około tam niecałe czternaście tysięcy złotych. I taką Dariusz, pan Dariusz miał, miał przy sobie prawdopodobnie kwotę, jak, jak mnie opuszczał w piątek.
Jednak według ustaleń śledczych policjant razem z biznesmenem wsiedli do samochodu. Następnie w odludnym miejscu Wójcik zastrzelił Dariusza S.
W nieustalonym miejscu, działając z zamiarem bezpośrednim pozbawienia życia Dariusza S., oddałem co najmniej cztery strzały z pistoletu P sześćdziesiąt cztery, z czego dwa w głowę, dwa kolejne w plecy, w wyniku czego nastąpił zgon pokrzywdzonego, a następnie w nieustalonym dniu yy, porzuciłem zwłoki w lesie w miejscowości Kałusz. To znaczy, że zabiłem człowieka dla trzynastu tysięcy złotych.
Dożywotniacy. W dwa tysiące jedenastym roku Mariusz Wójcik, komendant komisariatu policji na warszawskiej Białołęce, z zimną krwią zastrzelił Dariusza S., od którego wraz z żoną wynajmował lokale handlowe w Legionowie. Motywem miały być długi Wójcika.
Oczywiście, że byłem zadłużony, ale jak poprosiłem sąd o zapytanie w Biurze Informacji Kredytowej, jak to zadłużenie wygląda i czy jest regularnie spłacane, no to się okazało, że wszystko jest w porządku. Czyli owszem, miałem kredyty, ale każdy kredyt był spłacany regularnie i na czas.
Były policjant wciąż twierdzi, że tego nie zrobił.
Czy to w takim razie można powiedzieć, że muszę kogoś zabić i to jeszcze zabić kogoś, kto wynajmuje mi lokale, z których ja czerpię korzyści.
Ciało zamordowanego mężczyzny odnaleziono dopiero po miesiącu.
Biegły stwierdził, że te ciało pana Dariusza zostało porozrywane przez y, dziką zwierzynę. I była taka sytuacja, że na jedną z posesji w Kałuszynie pies właściciela przyniósł kawałek ręki.
Po odnalezieniu szczątków śledczy szybko ustalili, że komendant policji z Białołęki jest głównym podejrzanym o morderstwo.
Zostałem przesłuchany w prokuraturze w Legionowie, w prokuraturze rejonowej, która na początku prowadziła te postępowanie. We wtorek zostałem odwołany z funkcji komendanta komisariatu, a w czwartek zostałem zatrzymany przez prokuraturę rejonową w Legionowie.
Wójcika zatrzymali jego podwładni. W czaszce denata policja odnalazła pocisk. Ustalono, że najprawdopodobniej pochodził z broni, która znajdowała się w szafie w gabinecie komendanta na komisariacie. Wójcik twierdzi, że to nie jego pistolet. Według jego zeznań zostawił go jeden z policjantów.
To był czysty przypadek, ponieważ rozmawialiśmy, a znamy się od wielu lat, rozmawialiśmy, on otrzymał telefon, <laughs> ten pistolet został. Ja nie mogłem dłużej czekać, ponieważ spieszyłem się w inne miejsce.
Wójcik twierdził, że schował broń do sejfu. Jednak ustalenia śledztwa temu przeczą.
Zawsze z początkiem roku są powoływane komisje przez wyższych przełożonych, które sprawdzają stan uzbrojenia w jednostkach. Ten, te kontrole polegają przede wszystkim na sprawdzaniu, czy broń jest czysta, wyczyszczona. Ja jako kierownik jednostki też takie polecenie wydałem i kontrolowałem to. Co też zostało mi potem wytknięte, że strasznie się interesowałem bronią. No nie, bo to jest zawsze w pierwszym kwartale każdego roku jest to normalne. Policjant pobrał broń do czyszczenia. Położył broń na stole, przy którym rozmawialiśmy, a po czym otrzymał telefon po jakimś czasie, a żeby miał jakąś prywatną rozmowę, więc wyszedł z mojego gabinetu. Wyszedł i go nie było przez jakiś czas, dłuższy czas. Czekałem na niego pięć minut, dziesięć minut, a że dłużej nie mogłem, po prostu tę broń włożyłem do mojej szafy pancernej i wyszedłem. Jak przyjechałem po tym spotkaniu z panem do, do komisariatu, to tę broń oddałem dyżurnemu. Nie chowałem tego, że nie wziąłem, tylko oddałem i powiedziałem, czyja to jest broń i dlaczego to robię.
Policyjni biegli mieli problem podczas badań balistycznych broni.
Dalsze analizy wykazują, że na końcu przewodu lufy są jakieś uszkodzenia, które nie mogą doprowadzić do całkowitego mm, przyporządkowania tej broni do odnalezionego pocisku.
Identyfikacja broni była utrudniona, ktoś bowiem próbował uszkodzić lufę przy pomocy pilnika. Jednak nie na tyle skutecznie, by nie można jej było zidentyfikować.
Stwierdzono, że po strzelaniu przeze mnie do pana Dariusza, ja jeszcze musiałem tych uszkodzeń dokonać w przewodzie lufy, prawdopodobnie jakimś ostro krawędzistym przedmiotem, na przykład pilnikiem. Biegły występuje do prokuratury z prośbą o, o wyrażenie zgody na rozwiercenie lufy na długości dwunastu milimetrów po to, żeby się pozbyć tych zadrapań, które tam były. Prokuratura wyraża zgodę. Specjalistycznie ta broń, ta lufa, przewód lufy, koniec przewodu lufy jest rozwiercany na tą głębokość dwunastu milimetrów. Po czym wiadomo już, że nigdy się nie da przyporządkować tej broni do tego pocisku w stu procentach, ponieważ został ten przedmiot, czyli jako dowód został zniszczony. Biegły określa, że według niego na siedemdziesiąt pięć procent jest użyta ta broń. Jeżeli taka sytuacja miała miejsce, to musiałem to zrobić tylko tego dnia, czyli jedenastego lutego i tylko w, między ewentualnym strzelaniem z tej broni, a zwróceniem jej.
Kolejną poszlaką w sprawie były ślady odnalezione na butach Wójcika.
W moich butach służbowych znaleziono grudkę ziemi, która mogła pochodzić z tego miejsca, gdzie znaleziono zwłoki pana Dariusza. Natomiast biegły stwierdził, że taka grudka ziemi to może pochodzić z osiemdziesięciu procent lasów w Polsce.
Broń i ślady na butach nie były jedynym dowodem w sprawie. Podczas śledztwa Mariusz Wójcik mataczył, próbował zdobyć alibi.
Muszę przyznać, że zrobiłem straszną głupotę podczas tego przesłuchania, bo powiedziałem tam pewne rzeczy, które były nieprawdziwe. Stwierdziłem, że w czasie, kiedy po spotkaniu z panem Sorockim spotkałem się tam z innym kolegą, też byłem policjantem. Trochę wplątałem w sprawę mojego kolegę, który też za to odpowiedział. Tylko został za składanie fałszywych, fałszywych zeznań oskarżony. Tam dostał jakąś karę za to zawieszenie. A to było spowodowane, ja wiem, jakimś takim odruchem samoobrony, bo teraz mi nawet trudno powiedzieć, co ja sobie myślałem. Trochę też byłem w szoku, ponieważ e, mimo że obcowałem często z takimi sprawami, to jednak nigdy nie byłem aż tak blisko związany e, z osobą, która, która zginęła.
Ta sprawa jest przedziwna i tutaj tych poszlak jest mnóstwo. One łączą się w pewien ciąg zdarzeń, które zarówno sąd pierwszej, jak i drugiej instancji przyjął za pewnego rodzaju pewnik, skazując go na najwyższy wymiar kary. Co ciekawe też w tej sprawie, to jednak sprawa poszlakowa. I tu należałoby się zastanowić nad tym, czy w takiej sprawie wyrok najwyższy w Polsce obowiązujący, czyli kara dożywotniego pozbawienia wolności, przy tylu jednak wydaje się nieścisłościach, które w jakimś stopniu, ale nie do końca zostały wyjaśnione w trakcie postępowania przygotowawczego i sądowego, czy taki wyrok po prostu powinien zapaść, ten najwyższy.
Były policjant w zakładzie karnym to dla administracji i służby więziennej przypadek szczególny, który może powodować różne zagrożenia. Inni osadzeni mogą być dla takiego więźnia bardzo niebezpieczni.
Muszę powiedzieć, że ja byłem w takim szoku, jak chyba nigdy w życiu. I tak niewiele z tego pamiętam. Przyjęcie, cela i u mnie stres się objawia tym, że po prostu śpię. I chyba ze dwa dni to przespałem. Byłem sam w celi monitorowanej. Dzięki Bogu służba więzienna nie była nastawiona w jakiś sposób wrogi, więc tu też dużą pomoc otrzymałem. Ale też otrzymałem pomoc od innych zatrzymanych, których też ja zatrzymywałem lub znałem z różnych miejsc.
Zawód policjanta czy też funkcjonariusza służby więziennej jest mało, mało atrakcyjny wśród osadzonych i istnieje ryzyko sytuacji trudnych. Natomiast tutaj w przypadku tego osadzonego odbywa karę w naszej jednostce już kilka lat i takich sytuacji nie było. Jednym z elementów tego jest na pewno, albo przyczyn jest tego, że właśnie jest skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności i ci osadzeni przez pozostałą grupę osadzonych też są traktowani w inny sposób.
Owszem, tam pożartują sobie czasami tam pies taki, pies taki, czy taki, owaki. No strach jest zawsze, bo nigdy nie wiadomo, co będzie, natomiast no staram się nie, staram się nie szukać jakichś tam konfliktów i tak dalej. Przerażają mnie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że jestem tutaj za coś, czego nie zrobiłem. I to mówię z całą mocą i będę powtarzał, nawet jeżeli będę miał tutaj zgnić. To, czy ktoś będzie chciał dać mi szansę wypuszczenia mnie na wolność, to jest zupełnie inna sprawa. Też zdaję sobie sprawę, że mogę nigdy na wolność nie wyjść i że będę musiał już w tych warunkach spędzić resztę życia. Ja jestem pewien, że ja nie zabiłem pana Dariusza, a wyjdzie to na światło dzienne, to jak się będą wtedy ci wszyscy ludzie, którzy właśnie tak uważają, że niech bydlak siedzi w więzieniu do końca życia.